Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj jest w Małopolsce tak duszno, że chyba będzie burza. Nie wiem, o, też mnie tu przywiewa. No, oglądajcie. Skończymy za... Mm, nie, dziesięć minut, czyli za niecałe dziewięć minut, no. dziewięć minut i trzydzieści sekund. No, dobra. Oglądajcie, czekaj. Tak. Nie tak. Czekaj. Tak, no. Znaczy nie wiem, co ma będziecie oglądać. Tylko no. Tylko, że się zbierają chmury, ich jest coraz więcej. Rano w ogóle nie było chmur, a teraz to... Czekaj. Dobra, ale jak nie będzie, to no. A te chmury idą od, a te chmury idą od zachodu na północ, to no, czyli od gór do, yy, no, od gór idą, o tak powiem. Albo wiecie co, może już skończymy. Wiem, że to mówię dziesięć minut, ale skończymy. No, przypominam o takiej łapeczce, wyświetlanie, subskrybować. No i co, no i do widzenia. Cześć, pozdrawiam.